Rośni? Co tu robisz sama? Ciociu, wiem. Wiem, co czuje kobieta, której mąż jest poniżany. Ale jako żony mamy swoje obowiązki. Udawało ci się dotychczas zachowywać równowagę, prawda? Mąż i żona są jak dwie ręce, pełni równowagi. Na tym polega małżeństwo. Jest tylu małżonków, którzy nie potrafią się nawzajem zrozumieć. Powinnaś więc bardzo dbać o tę równowagę. Nie uważam, że Sid by kiedykolwiek zranił babcię. Miałaś rację, że stanęłaś po jego stronie. Dziękuję, ciociu.